Nie jesteś, zdaje się, typem hulaki, co?
Cenię sobie swoją prywatność.
Ty wiesz, że ja też? Kurczę, tyle nas łączy. Ale najgorzej, jak się ktoś przyczepi, dajesz do zrozumienia, a on nic. I zapada taka niezręczna cisza, co nie? Mogę tu zamieszkać?
O, co?
Mogę tu zamieszkać? Proszę.
Ależ jasne.
Serio?
Nie.
Błagam! Nie chcę wracać, ty nie wiesz, jak to jest robić za dziwoląga. No, może i wiesz. Tym bardziej musimy się trzymać razem. Nie możesz mnie wyrzucić, proszę, proszę.
Dobrze, już dobrze, ale tylko na jedną noc.
A, dzięki!
No.
Wolność rządzi.
Fajnie. To może idź się nią cieszyć w gronie przyjaciół. Hmm?
Ale ja nie mam przyjaciół. Ej, czekaj, mam bomba pomysł, pójdę z tobą. Jestem taki sam, jak palec albo coś tam. Problemów rośnie stos, samotność ciężki los. Przyjacielem mym bądź.
Dość! Przestań! I ty się dziwisz, że nie masz przyjaciół?
O, tylko przyjaciela stać na taką szczerość. Wiesz, co jeszcze wszyscy lubią? Kremówki. Znasz kogoś, to jak mu powiesz, ej, chodźmy na kremówki, to mówi, nie stary, nie lubię kremówek. Kremówki są pycha!
Nie!